Sztywność karku i szyi to bardzo częsty problem. Budzimy się rano, nie możemy odwrócić głowy, zakres ruchu jest mniejszy. Ból może wystąpić nie tylko w obrębie szyi i karku, ale bardzo często promieniuje między łopatkami, promieniuje do stawu ramiennego, obolałe mamy okolice nadobojczykowe. Jest to często duży ból, dyskomfort, ból jest często nie do zniesienia i dzisiaj o takich kilku ćwiczeniach, które możecie zrobić w domu, żeby zwiększyć zakres ruchu w obrębie szyi, żeby zmniejszyć napięcie mięśniowe, żeby ból stał się mniejszy. Jeśli ból odczuwacie w ręce, jeśli ból promieniuje z szyi do ręki, jeśli jest bardzo ostry, radziłbym zgłosić się do lekarza lub fizjoterapeuty. Ćwiczenia, które dzisiaj zrobimy, będą na sztywność mięśni, na brak zakresu ruchu. Ból będzie inny niż w przypadku ucisku na korzeń nerwowy przez dysk. No to jedziemy. Pierwsze ćwiczenie, rozciąganie mięśni szyi z przodu i z tyłu, czyli siadamy prosto, pochylamy głowę, barki wychodzą delikatnie do przodu. Przytrzymać rozciąganie 1-2 sekundy i rozluźnić. Połączyć to z oddychaniem, czyli wdech i opuścić głowę i wydech. Dochodzimy do miejsca, gdzie dalej już nie możemy, przytrzymać 1-2 sekundy i wydech. I powtórzyć kilka razy. Następnie wdech, cofamy barki do tyłu, otwieramy linię środkową, tutaj rozciągamy mięśnie piersiowe i głowa idzie do góry. I przytrzymać 1-2 sekundy do góry i z powrotem. I połączyć to z oddychaniem, czyli wdech i przy wydechu barki do tyłu i podnosimy głowę i przytrzymujemy zawsze w tej pozycji końcowej 2-3 sekundy. Staramy się delikatnie i zawsze dalej. Drugie ćwiczenie to jest ćwiczenie, gdzie rękę kładziemy pod pośladek po stronie, gdzie nas boli i robimy skłon boczny głowy. W ten sposób dochodzimy do oporu i przytrzymujemy 1-2 sekundy i wracamy. Jak zawsze łączymy to z oddychaniem. Wdech i wydech. Dochodzimy do końca i przytrzymać 1-2 sekundy i z powrotem. I powtarzamy na drugą stronę. Po kilka powtórzeń na każdą stronę można dokonać tego ćwiczenia. Następne ćwiczenie to jest ćwiczenie, które jest bardzo dobre, działa na mięsień dźwigacz łopatki, a dźwigacz łopatki bardzo często zostaje przesilony, jest duże napięcie tego mięśnia. Bardzo często w terapii ten mięsień jest bardzo bolesny i jest przeładowany po prostu.
Żeby zrobić to ćwiczenie, siadamy prosto, kładziemy po stronie bolesności, kładziemy rękę w ten sposób, natomiast głowa będzie schodziła nie na wprost, nie w bok, tylko na 45 stopni. Tu możemy sobie pomóc rękę z tyłu kładąc głowy i połączymy to z oddechem też, czyli wdech i przy wydechu idziemy w dół, dochodzimy do granicy, gdzie już dalej nie idzie i trzymamy raz, dwa, trzy i wracamy. I ponownie wdech i przy wydechu staramy się trochę iść dalej i przytrzymać. Raz, dwa, trzy i z powrotem. 2-3 sekundy zawsze przytrzymać na samym dole. Kilka powtórzeń zrobić w obydwie strony. Następne ćwiczenia to ćwiczenia z ręcznikiem, które pozwolą mobilizować odcinek szyjny kręgosłupa, poprawić grę stawową i poprawić zakres ruchu. Zanim zaczniemy ćwiczenia, sprawdźcie sobie ręką dokładnie wzdłuż kręgosłupa szyjnego, gdzie to napięcie tak jest duże, gdzie jest największa bolesność. I w tym miejscu, gdzie jest właśnie bardzo mocno boli, przyłóżcie ręcznik w ten sposób. Prosta sylwetka, prosty tułów i wdech. I przy wydechu ciągniemy ręcznikiem do przodu. I wdech, i wydech. I wdech, i wydech. I wdech, i wydech. I wdech, i wydech. I staramy się o kawałek dalej, o kawałek dalej zawsze przesuwać ręcznik. W ten sposób mobilizujemy stawy w odcinku szyjnym kręgosłupa. Następne ćwiczenie to w tym właśnie segmencie, gdzie jest duża bolesność, naciskamy ręcznikiem w ten sposób i wykonujemy wdech i przy wydechu podnosimy głowę i wdech. Będzie to bardzo dobrze mobilizowało stawy w odcinku szyjnym kręgosłupa i poprawi zakres ruchu. Ostatnie ćwiczenie to jest ćwiczenie, które poprawi skręt głowy w lewo i w prawo. Przy bólu szyi, przy sztywności szyi bardzo często ograniczony jest zakres ruchu głowy albo w jedną stronę, albo w drugą. Co możemy zrobić, to wykorzystać tak zwane ćwiczenia izometryczne, czyli przytrzymać napięcie na kilka sekund. To pozwoli napiąć się tym mięśniom, a gdy się one rozluźnią, będą one bardziej podatne na rozciąganie i rozluźnienie. Także ja pokażę, jak to wygląda. Zaczniemy od prawej strony, czyli dochodzimy do takiego momentu, już dalej głowa nie idzie, czujemy opór, bolesność Delikatnie popuszczamy, dosłownie pół centymetra może z powrotem i przykładamy rękę tutaj, naciskamy i trzymamy. Możemy zatrzymać oddech i trzymamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy i staramy się wykonać skręt trochę dalej. Poprawa zakresu ruchu i tu już znowu jest blokada. Wracamy kawałek, przykładamy rękę i znowu nacisk. I przytrzymujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i ponownie rozluźniamy i idziemy dalej. Spróbować kilka razy na każdą stronę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że te ćwiczenia Wam się przydają. Polubcie mój kanał. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!